Cześć!
Czy jest?
To zdecydowanie będzie odcinek The Best of Dorota Was urządzi, ponieważ właśnie wykorzystujemy moją ulubioną tapetę oraz moje ulubione szablony. Tutaj będzie łóżko. Łóżko w formie domku. Ono nie będzie miało tylnej ściany, dlatego tę ścianę musimy zbudować za pomocą tapety. Ja będę robić gwiazdki, a ty pomożesz Loni, ok?
Gwiazdki. Dobrze, dobrze.
Farba tablicowa. Znacie wszyscy bardzo dobrze ten temat. Bardzo dobrze. Być może ona już jest nudna, ale tym razem farba tablicowa jest tylko tłem.
E, tam.
Jeżeli chcemy, żeby nasze dzieci miały kreatywny pokój, to nie musimy wydawać na to mnóstwo pieniędzy. Możemy właśnie pomalować go tablicówką. Powtarzam to od pięciu sezonów, ale tym razem nie tylko dzieci będą malować, tylko najpierw ciocia Dorotka. Gwiazdki sobie zrobi, bo to czarne tło to jest po prostu rozgwieżdżone niebo. Jak je zrobić? Bardzo prosto. Chciałam powiedzieć, że wszystkie niedoskonałości można naprawić. Tutaj mamy oto gwiazdę, która jest kometą i to natchnęło mnie do tego, żeby zrobić jeszcze jedną taką kometę. Proszę. Na takiej czarnej ścianie wystarczy, że zrobimy kilka akcentów i ona już zaczyna zupełnie inaczej żyć. Do tego wszystkiego będzie jeszcze niedźwiedź z podświetlonym księżycem. Świetnie. A pa!